Witajcie! Przedstawiamy blokadę licznika do Kia Sorento 2025 roku. Na początku pokażemy, co otrzymacie przy zakupie produktu, czego będziecie potrzebować do instalacji, a także omówimy aktywację i tryby. Do instalacji potrzebujemy plastikowego narzędzia do demontażu i śrubokrętu. Zaczynajmy instalację. Chłopaki. Jak wiemy, większość blokad Super Kilometer Filter montowana jest za prędkościomierzem na głównym kablu systemu. Używając wspomnianego narzędzia do demontażu, usuń tę plastikową pokrywę i 4 śruby pod nią. Usuń je za pomocą śrubokręta, a wyświetlacz cyfrowego prędkościomierza zostanie zdemontowany. Z tyłu są podłączone 3 różne wtyczki kabli. Odłącz wszystkie. Następnie zobaczymy blok systemowy. Za nim jest dokładnie ten kabel, do którego musimy podłączyć nasz blokadę. Ale zanim go odłączymy, musimy usunąć te dwie plastikowe osłony. Najpierw panel wentylacyjny. Aby całkowicie usunąć te osłony, musisz usunąć wszystkie śruby. Nawet jeśli pominiesz jedną, nie możesz jej usunąć ani uszkodzić. Więc usunęliśmy osłony, teraz odkręć wszystkie 4 śruby z bloku, a będziemy mogli go wyjąć. Weźmy nasz blokadę licznika kilometrów. Podłącz moduł programowy w ten sposób. Następnie podłącz wtyczkę wiązki kabla urządzenia z boku pinów do głównego kabla prędkościomierza.
I podłącz drugi koniec kabla wiązki do jednostki systemowej. Po wykonaniu wszystkiego zobaczysz czerwone światełko na module oprogramowania Super Filtra Kilometrów. To oznacza, że urządzenie jest włączone i instalacja zakończyła się pomyślnie. To jest zaślepka. Jeśli usuniesz moduł oprogramowania i go podłączysz, urządzenie się dezaktywuje i wyłączy. Umieść moduł oprogramowania tutaj, w miejscu wygodnym dla Ciebie. Przykręćmy wszystko z powrotem i przejdźmy do aktywacji, a potem do jazdy próbnej. Jak już mówiłem, najprostszym sposobem zarządzania i aktywacji urządzenia jest aplikacja. Pobierz SKF Speed V2 na swój smartfon. Upewnij się, że Bluetooth jest włączony na Twoim telefonie. Aplikacja znajdzie urządzenie i będziesz mógł się połączyć. Na głównym ekranie mamy wskaźnik prędkości i tryby. Łącznie trzy tryby. Jak omówiliśmy wcześniej, w pierwszym i drugim trybie przebieg jest zatrzymywany na 100%, a w trzecim trybie wszystko działa jak oryginał. Przejdź do ustawień aplikacji. Wprowadź tutaj rzeczywisty przebieg samochodu. W naszym przypadku jest to 18 295 km. Nadaj urządzeniu dowolną nazwę. Wybierz Bluetooth w trybie podróży i zapisz. Ruszajmy. Licznik samochodu nie mierzy przebiegu. Oryginalny przebieg jest zapisany tylko w aplikacji. Powodzenia, chłopaki. Do zobaczenia w następnym wideo.